Witam. Tu taki, no, posuń się. Takiego samczyka przyniosłem do tej staropolskiej. Samczyk z tamtego roku. A to trochę taki dzikawy. Ładne oczko białe. Ma krótszy dziób niż, niż, niż ta samiczka, teraz zauważyłem to. Dopiero ich wpuściłem. Samczyk kwarantanna i od razu parowanie. Bo samiczka szału dostaje. Nie no, fajny samczyk. W pudełku kał, wszystko było fajne. Tutaj od kolegi niedaleko mnie mieszka. Już te, te staropolskie kilka lat hoduje. Fajnej klasy. Wystawowej bardziej klasy pewnie. O, no takiego miał. To też gdzieś tam po, po takich płowych jest. Może wyjdzie jakiś płowy, bym chciał. Fajne są płowe. No tu taki ten. Staropolskie. Potem pokażę, jakie staropolskie jajko zniosła. O, i tu przyszedł jeszcze na lęcie samczyk. O ten pierwszy, co widać. Żółte oko. E, jeden feler, który ma to, że ogon trochę się przykrzywia. Ale dla mnie to nie feler. Może będzie lepiej zapładniał. Więc dla mnie to nie feler. Ta, ta samiczka to moja. No, może samiczka trochę ciemniejsza niż on jest. No, o taka parka będzie. Też kwarantanna i, i od razu parowanie. Samiczka tu się już tam sparowała z jakimś bydlakiem. Jajko zniosła. Ale to nic nie zrobię. Dobra. Tu wam pokażę szaryki. O. Boki żółte się sparowały. Tam sobie obrały cele. Przyniosłem im karmik taki. Już widzę. Kukurydza, groch, wszystko powybierane. Został tylko jęczmień i pszenica. Taki czarny samiec przyniesiony jest. O, szaryk. Kurczę, może bym gdzieś ten bym go złapał, to pokażę wam go. Aha. Tu. Teraz gdzie ja będę sobie ten. Gdzie bym sobie... Gdzieś bym sobie ten telefon postawił. No tu postawimy. Tak. Gdzie samczyk?
No nie trzeba. Ten. Tu równiutko. Jak widać. Pod spodem czarniutki. Samczyk z osiemnastego roku chyba, czy dziewiętnastego. Białe oczko. Drugie też. Dzióbek ten puszysty, pierzaty jest strasznie. Nie wiem, no długość. No nie, no dosyć długi jest. Trochę już sobie pióra tym poniszczył. A tamten mój był niepłodny, więc tamtego oddałem, a wziąłem tego. Nie wiem, jak tam widać. O, tu od spodu cały czarniutki, fajny. Ma ramkę jeden na dwa. Tak to wygląda. Puścimy go. S S S L N dostaje do wody. To powinny się naparowywać, nie? Powinno być wszystko git. Tak, czerwone już się naniosły. Żółte jedna para tu. Druga tam u góry, odzie wystaje. Druga się zniosła, się błysk jeszcze się tylko nie zniosły tutaj. No i te boki i te czarne szeregi, ale to, to później wrzuciłem. No i tutaj te, co miałem boki, te stójkowe. Tę stójkową samiczkę też mogę pokazać. Mam nadzieję. Zaraz zobaczę tylko, żeby jajka nie miała. Oj, ona chyba już z jajkiem, to nie będę jej ruszył. Ja już kiedyś pokazywałem, ale ona z jajkiem, to jej nie będę zaczepiał. Dobra, idziemy jeszcze tam. Już zakupiliśmy jeszcze takie granulki. No i taką rozpłodową. Ale jeszcze mam tę, tą, to tamtej nie roztegowywałem. Już dzisiaj będę zmniejszał jęczmień im. Dzisiaj na karmę dostały olejek czosnkowy, olejek czosnkowy i kwikorek. Kwikor, olejek czosnkowy i kwikor dzisiaj. Obrączki czekają. Jeszcze jak widać jedynka jest, nic nie zaobrączkowane w tym roku. Dopiero parę jajka poskładały. A, miałem wam pokazać jeszcze, to zaraz wam pokażę, bo jak wrzucę to do klatki, to zaczyna gruchać mi to. To, to miała być samiczka. No i tutaj siedziała z samiczkami, ona przecież nie gruchała ani nic. No i tak zaczyna tak podgruchiwać, ale takie wiecie, to gruchanie to takie. No a to taka para miała być. I ten samiec jakoś nie za bardzo do niej grucha, ale ona jest ze wrze z września. To może ona jeszcze się nie chce parować, nie? No i wziąłem tą. Pokażę wam. O.
Tak jak tam na filmikach widzieliście. O, nakrętka i ten. Teraz złapię ją. O, dobra. Złapaliśmy ją. Pyk. Tu postawimy telefonik. I patrzcie. No, stój spokojnie. Nie wiem, czy to widać, ale o, podnosimy i śrubka zaczyna się kręcić, czyli samiczka. O, coraz większe te napierdziele. Czyli git, czyli samiczka. Tylko że młoda i się jeszcze nie chce parować. Jeszcze raz. O, widzicie? Nie to, że ja coś kręcę tutaj. Mogę dalej nawet. Ale zobaczymy, czy to prawda, czy to działa. Patrzcie, jak kręci się. Lepsza akcja. Zobaczyłem to na tych filmikach. Taki pan kiedyś mi mówił to z, z magnesem, żeby robić. No ale ten, jak się nazywa, ja tego dziś nie robiłem, a ostatnio zobaczyłem z tą nakrętką. O, a teraz samca tego weźmiemy. To jest ten samiec, pewny samiec. A, stoi spokojnie. I teraz patrzcie. Podnosimy. I się nie kręci w kółko, tylko robi prawo, lewo. Widzicie? <laughs> To kurwa chyba naprawdę działa. A co najlepsze, to za kim to zrobiłem w domu. Nie wiem, czy to dobrze nagrałem. Nagrałem, mam nadzieję, że git. Za kim to zro- zrobiłem w domu ogólnie, to poszedłem po tą nitkę do domu. To przetestowałem na chrześniaku. <laughs> Na chrześniaku, na drugim młodym. Potem na mamie sprawdziłem, czy działa to. No i faktycznie na ludziach też to pokazuje git. Tyle zostało. I ta samiczka, co to najładniejsze, co mówiłem, to też już sprawdziłem. I też niby to pokazuje, że samiczka. Poczekamy, zobaczymy. A najlepsze, o, tutaj ten, patrzcie, to jest piściaczek, nie? Pamiętacie, on się, się wychował w tym, w, wychował się w, Wychował się w grudniu. To jeszcze nie możemy wiedzieć, co to jest. Patrzcie, pięknie. Nie trzeba nic telepać, nic. Ogonek już ma piękny. Dwa na dwa. Nie wiem, jak tam widać, ale chyba widać. Bo do ściany przyłożyłem. Dwa na dwa ogonek. Lotka jeszcze o, nie pospierzane, nie nic. I też wezmę tą nakrętkę, wam pokażę. To jest po prostu test wiarygodności, nie? Popatrzcie. Bierzemy tą nakrętkę, kładziemy mu tu. Podnosimy do góry. Oj, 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 uciekaj. Bierzemy tą nakrętkę, podnosimy do góry i patrzcie, kręci się. Robi kółeczka, czyli samiczka. To jest test. Ja ją będę trzymał do końca, jak będzie samiczka, przyniosę do niej samca innego. A nakrętka mi wypadła. Przyniosę jej samca innego i na pewno zostanie. Bo raczej będzie fajna samiczka. Popatrzcie, dwa na dwa. Tutaj jeszcze szczęście będzie miała. Tu czyste. Tu coś białego ma trochę, ale nie wiem, czy to na razie tak ma, czy będzie miała. Więc o tak. Proszę. Po co ją trzymałem? No pierzy się, teraz akurat się pierzy. To z grudnia przecież przed świętami gdzieś tam się wykluło. Tak to jest. Więc przetestujemy, zobaczymy, czy to jest prawda, czy nie. Sorry, że nic nie nagrywałem, ale wiecie, tak trochę nie miałem czasu, bo córa, córa mi się urodziła. No i tak trochę trzeba czasu poświęcić tą córce. Trochę byłem na urlopie dwa tygodnie. No już wróciłem do pracy, teraz w pracy drugi poszedł na urlop. Trzeba na te nadgodziny za niego zmiany robić. A, jeszcze o tą młodą, pamiętacie to? To też gdzieś tam z listopada młody piszczak. Żółta na białym ogonie. To też jest samiczka będzie. Według tego tego pokazało, że to jest samiczka. No zobaczymy, kurczę. To, to, to te, te trzy sprawdziłem. Trzy samiczki. No i sprawdziłem te, co sparowałem. Mam nadzieję, że się okażą parą, tylko że ona jest jeszcze może zbyt młoda i się dlatego nie chce parować.
A może będzie taka oporna do parowania, to wyniesiemy ją do klatki i tam będzie się musiała sparować. Ogólnie, co mi się nie sparowało jeszcze? Te na lęcie. Ogólnie po dobie, dwie doby i wszystko było poparowane. Te na lęcie się nie sparowały. Tutaj żółte mamy, już sparowały się. Też trochę opornie było, bo ona się, się sparowała z tym. O, tam samiczka, tutaj samczyk. Jajek trochę mamy. Tu na żółtych ogonkach się naniosły. Te młode na białych ogonach jeszcze nie. Lenta czerwona, co tamta samiczka zajebista jest, to już mają jajeczka. Mm, tamte jeszcze białe na czerwonych ogonach jeszcze nie. Jeszcze nie. Tamte jeszcze nie. O, tu lęciaczek już ma jajeczka dwa. Tu pani siedzi na nich. O, pokażmy panią. O, siedzi ładnie na dwóch jajeczkach. E, tu mają jedno dopiero. No tak dopiero powoli to idzie. Nie ma jakiejś szybkości. Te się chyba sparowały. Jeszcze tylko te czarne na białych ogonach się nie sparowały. Jedna para mi. Tylko ta jedna para mi się nie sparowała i chyba. Ogólnie już mnie tydzień nie było w gołębniku, także nie wiem dokładnie co tam ten. Trzeba poprzepatrywać. A na te na lęcie na pewno się nie sparowała. To ten sam zajebisty samiec, co tam jakiś jeden z widzów chciał go kupić. Nawet dwóch. No, no ale tak, snap. A dzisiaj to i tak, kurde, wywaliłem te jajka. To nic, ale wam pokażę coś. Jakie jaja wyszły. Patrzcie. Staropolskie się naniosły tu. O, samica dusi jajko. E, zniosła w sobotę jajko, czy w piątek. Jakoś tak, to patrzcie tu. Patrzcie to. Weźmiemy od tych jajko. Widzicie, co odjebała? To jest kurwa dopiero jajo. Ale ja jej mówiłem, że ja jajecznicy nie chcę robić, tylko kurwa, żeby ten. Chciałem pierwsze młode. <laughs> No, także tak. Czerwone pawiaczki się zniosły. Tu lenta litewska jeszcze coś kombinuje. Jeszcze nie ma. Eee, co tu jeszcze? Para żółtych już się naniosła.
Te lustrzaczki już się zniosły. O, tutaj pokażę. Tutaj samczyk siedzi na dwóch jajeczkach, już fajnie. Boki czarne też się zniosły, tylko nie wiem ile jajeczek mają. Jedno mają dopiero. E, tak, a białe na czarnych ogonkach coś mi się kurwa nie chcą sparować, to na pewno. Tu boki żółte też już mają jajeczko. E, no te się sparowały. Tylko samiec siedzi teraz u dołu, samiczka u góry. Ale one już się sparowały. Już się sparowały. Na sto procent. O. Tutaj lenta żółta, ale oni nie siedzą na jajku. I nie wiem, co tu zrobić z tym jajkiem. Tu białe na żółtych ogonach się już naniosło. Tutaj samiczka jest od niego. O, tu samiczka od niego. Tu samczyk siedzi, ten co kupiony na wystawie był. O, tutaj się żółte też pchają już. Ale jeszcze nie ma jajek, nie ma. Tu, tu młody samczysko, to zajebisty. A to z tamtego roku samiczka z niego zostawiona. Siwe też już się zniosły. Dwa jajeczka są. O, super, super. No i co, srebrniaki jeszcze nie. Ale już ugonię na jajkach, to szybka akcja z nimi była. Doba, ogólnie większość doba i, i poparowane. A, jeszcze tutaj te żółte na białych ogonach siedzą. Też się już naniosły. Dwa jajka, one jako pierwsze się chyba zniosły. No tutaj te lęciaczki, lustrzaki. No fajne są te lustrzaczki. No fajnie, że przyniosłem tego samca staropolskiego. Już jest para. Czarne na białych ogonkach też się zniosły, tylko to też wrześniowa samica. Jeszcze może się nie chce znieść, nie wiem co ten. No te szaryki jedne musiałem zostawić tutaj, bo, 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 bo. Bo tam samiczka jeszcze ten, te jajka zniesione były. I ten, a ogólnie o, to taka była przemiana u mnie w gołębniku. Meble ten te wyjebałem, wsadziłem to. Tutaj zrobiłem takie o gniazdo, żeby zaślepione było. Tutaj jeszcze zbrakło mi czasu, bo byłem gdzieś tu jeden dzień, tylko to zrobiłem. Tutaj jeszcze zrobię przegrodkę, tu tak samo. I tutaj dam taką zasłonę, też żeby ich zasłonić.
No u dołu tak samo jak tu u góry zrobiłem. Ale e, chyba nie są zadowolone z tego, bo nie siedzą. A, no i sorry za burdel, bo trzy tygodnie niesprzątane. Słomy im tu ponadawałem, żeby już sobie szukały te gniazda i się niosły, o. Te lędzia, lustrzaki już się gonią, super. Tamte coś białe na żółtych jeszcze nie. A tam samiczka skoczyła. No zobaczymy. Niech szukają celi. I ten. Najgorsze dziwne te, o. Białe na czarnych się sparowały jednak, patrzcie. Siedzą razem. Z nimi miałem problem. Trzy razy ich zamykałem po dwadzieścia cztery. Może cztery nawet. No nie mogłem tych sparować. Uuu, z nimi był problem. No, no, z tymi był problem. Z tymi, tymi na żółtych ogonach był problem. No, z nimi też był problem. I z tego gołębnika był problem. A, no z tymi lustrzakami, nie? Bo tą samiczkę przecież przyniosłem. No tu, tą samiczkę. Przecież tam wymieniłem z tym kolegą. Wymieniłem, żeby on nie miał, bo on miał z jednego gniazda. To wymieniłem tą samiczkę. I, i dlatego tak ten dłużej, o, samiec zlazł z jajek. Samica poszła. Tutaj też już o, o, żarełko. Wyżarte wszystko co najlepsze, chociaż trochę pszenicy też zjedli. Ale jęczmień oczywiście został. Czarne na białych się tutaj gnieżdżą. Może jutro dodam ten filmik, bo dzisiaj czwartek. Trochę, trochę nie mam czasu, muszę jeszcze narobić żarełka im. No i zbieram się do Hrubieszowa. Do malutkiej. Muszę trochę siedzieć z dzidzią. Tak, to może coś jeszcze nagram, ale nie wiem. Kurde, ciężko mi powiedzieć. Po prostu chciałem wam pokazać to jajko od staropolskich, bo kurde, zaskoczyło mnie. Takie ogromne jajco. Strasznie ogromne jajko. Więc byłem trochę w szoku z tym jajkiem. No, miałem ogólnie, tak jak wam mówiłem, trochę inaczej to zrobić. To miało być same na białych ogonach. Samica siedzi, tylko ona coś wydusić jajka. Mogłem ją ten w tamtym roku za dużo. Bo trzy razy jej zabierałem, ona miała siedem razy albo osiem jajka, bo musiał zobaczyć w zeszyt. W tym roku coś nie chce wydusić jajka. W tym roku coś nie chce wydusić jajka. O, tu się ładnie prezentuje ta druga parka. Ajajaj.
O, widzicie, o. Po prawej samiczka, po lewej ten samczyk. Ale też samiczka jest z sierpnia, czy z września. Też jeszcze coś się nie chce nieść. Nie wiem, może potrzebuje czasu, nie? Może i potrzebuje czasu. Fajnie, że te lustrzaki się naniosły. Na lęcie się ponanosiło. Ten. I zobaczymy, co to jest. No, nawet popatrzcie sobie tak sami. Powiedzcie mi potem w komentarzach. Nie wygląda to na samiczkę? Nie? No samiczka jak nic, kurde. O. Patrzcie, o. Tu samczysko. No to samiczka, no. O, patrz. Tamta też zaczyna gruchać już. No jaja się dzieją. O, widzicie? I ta tak samo grucha. Ta tak samo grucha i tamta tak samo grucha. O, ten to grucha. O, widzicie? Nie gruchało to? O. To tak dziwnie grucha. A nie, to samiec. To tu jest samiczka ta. Ona jest krwista taka. Jest dobrą mam kolorystykę. I fajną posturę po, to, po tych litewskich. A to i to, to jest rodzeństwo, tylko nie z jednego gniazda, to tego tak nie mogę sparować. A to fajnie też jest samczysko. A ta ma lepszą e, lentę. Ten ma fajną posturę, wszystko. Ale ten jak się zwa. To ma bardziej krwisty ogon, widzicie? Popatrzcie tu, no. Ta się pierze akurat. O, złapie trzy, wszystkie złapałem. Zobaczymy, co będzie z tą lentą. Może przejdzie. Może za młoda ta samiczka, kurde, nie wiem. Jakaś dziwna sytuacja. Nawet jakby była samiczką, to zawsze było tak, że, że ten jak się zrywa, że dawała się tam ten. Pod pocztowymi górniaków nawet przynosiłem od tego właśnie pana, od tego wujka przybranego. I tak to tutaj ustrz. O, ten fajny samczyk też mi się podoba, samczyk ten. Nie mam co nagrywać za bardzo, znaczy, o kurczę, coś tam nagrałem, bo to patrzcie, dwadzieścia minut zaraz będzie tego. Ale jak się zwa, chciałem wam pokazać to staropolskich jajko.
I taki damy tytuł. Ogromne jajco staropolskich. <laughs> Dobra. O. Ale nie, tutaj to jedno. Muszę pozapisywać, bo ogólnie to i tak jestem w dupie z tym zapisywaniem. Nie, jedno jajko. Jestem w dupie z tym zapisywaniem, bo wiecie, mnie nie było. E, ostatni raz byłem chyba w poniedziałek, w niedzielę. No gdzieś, gdzieś albo w sobotę byłem. Dzisiaj jest czwartek, więc jak ja byłem ostatnio, to były tylko u lustrzaków jajko. I jeszcze, jeszcze tam było żółtych na białych ogonach. O, widzicie, gdzieś podgruchówuje. A tym, tym sprawdzaliśmy. Zobaczymy, czy nakrętka mówi prawdę. Dobra. Hejo. Pozdrawiam. Na razicho. Dobra, jestem jeszcze u mamek. To wam nagram mamki. Co tam u nich słychać i nie słychać. Budapeszty chyba wywalę, bo to za dużo tego, tych mamek mi wyszło. Wydaje mi się, osiem par mamek to, to za dużo, więc chyba to wywalę. Tu takie siwe białoloty poprzynosiłem. Po jednym popodkładałem, bo coś słabo mi karmili. O, tu tamte dwa młodziaki i bok żółty już wylazł. Zobaczymy, jak to będzie latać. To podobno takie lotne mają być. To już będę miał, jak tu jest dwa, tu jest jeden. Nakarmiony, nakarmiony buc. Tu jest jeden. O, to jest matka, kurwa. Widzicie? Tu jest drugi, trzeci i tu jest czwarty. Też fajny. Te podobno od kogoś tam innego wziął, od jakiegoś kolegi swojego. O te. Bo zaobrączkował je dwoma obrączkami, jakąś starą z dziewiętnastego roku, no i z tego roku zaobrączkował ją obrączką. I podobno to mają być taki super zajebisty lotnik. Tu ma tylko dwa pióra, miały być siwe, ale wyszedł ten, wyszedł z białymi lotami jeden. To z, te, z tego samego gniazda, nie? To ten wyszedł z białymi lotami. Mi się bardziej podobają z białymi lotami te. A ten wyszedł, jak się nazywa? A ten wyszedł cały siwy. Ale zajebiście karmił. I te mamki to jest ta, ten, co czerwonego przyniosłem na pasach. No a te to zajebiste są.
No tutaj na pasach ten drugi siedzi. Tu moje te mamki siedzą. Tylko mnie coś ta para zawodzi, bo dałem im w tamtym roku trzy chowały, a w tym roku dwa miały i zabrałem jednego tam, bo coś słabo było. Dobra, tylko tyle chciałem wam pokazać. A pokażę wam tego młodziaka białolotka. No. Pyk, pyk, pyk. Jak już jesteśmy, to i pokażemy, nie? To i pokażemy. <laughs> Piór jeszcze nie ma, nie? Takie pałkowate. Tak to wygląda. Dosyć długi jak na młodziaka. Białe loto ma jedne. Białe loto drugie. O. Upasiony. Gruby już jest. O, trzeba im te... No, poobrączkowaliśmy je oczywiście. To tak z boku wygląda. To jakaś jest taka zamojska rasa. Białe oczka. Już ma białe oczka. Już ma. Mój tam czarny jeszcze ten łazi. A nie, też już ma białe oczka. No. I to podobno ma tak zajebiście latać. Tak ma iść w górę. Więc ja wychowam to, przetestuję, jak to chodzi w górę, te zamojskie. Szczerze to nigdy nie chowałem zamojskich na loty. Do latania, tylko ten, jak się zrywa. Tylko do, tylko do ozdobne. Ozdobne miałem bardziej te, te na krótszych dzióbkach, a to są takie średniaki dzióbki. Znaczy bardziej bym powiedział dłuższe dzióbki. A, no oczywiście przyszedłem im przynieść te witaminki, bo tam rozrabiam takie im te witaminki i tutaj im dam. Patrzcie, co tu się będzie działo. No. Jeszcze troszkę nasypać? To masz. O. Już jest samiczka. Jest i szymelek samiec. Chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, wyjdę. To się rzucą. Wyjdę, to się rzucą. O. Dobra, dam im jeszcze ten. Dobra, dzięki śliczne. I na razie, bo i tak za długi ten filmik już wyszedł. Hejo.